Dzień dobry Państwu. PiS uderza bardzo intensywnie w kieszenie Polaków. W pewnym sensie włożył rękę do kieszeni Polaków i sięga coraz głębiej. To, co wiemy, to to, że od stycznia będzie rekordowo drogi zus. Będzie wynosił około tysiąc pięćset złotych. Jest to rekordowa stawka zusu, która obciąży ciężko pracujących Polaków. I to zarówno tych, którzy zatrudniają, i tych, którzy są zatrudnieni. Ciężko pracujący Polacy przez politykę PiSu będą obciążani coraz wyższymi kosztami pracy. I tutaj absolutnie sprawdza się stwierdzenie, że PiS jedną ręką daje, czy mówi, że daje, a drugą zabiera. Kolejna sprawa, która jest niezwykle kontrowersyjna, to jest zniesienie limitu trzydziestokrotności zusu. To też jest kolejna forma opodatkowania ciężko pracujących Polaków. I w przyszłości, co też bardzo kontrowersyjne, tworzenie tak zwanych komite-, kominów w wypłacaniu emerytur. Tego, czego nie wiemy, i tutaj zadajemy otwarcie pytanie, to żeby PiS powiedział prawdę, jak dodatkowo chce ciężko pracujących Polaków obciążyć płatnością na zus, która będzie wynikała z dochodów. Bo takie są zapowiedzi i tutaj mamy sprzeczne i pokrętne informacje, które przerażają ciężko pracujących Polaków, zarówno tych, którzy są zatrudniani, i tych, którzy zatrudniają. I tutaj winna jest opinii publicznej ze strony rządzących prawda. Wiemy jeszcze kolejną kwestię, która też jest niezwykle istotna i bulwersująca. Rząd w wieloletnich ramach finansowych wysłał do Brukseli prognozę i plany, które pokazują, że będzie z budżetu państwa mniej wpłacał na zus, że dotacja na zus, czyli na renty i emerytury, będzie, dotacja z budżetu będzie dużo niższa. Skoro tak, to jakie ma plany, żeby tę dziurę zasypać finansowo? To znaczy, że ma jeszcze jakiś ukryty pomysł na obciążenie ciężko pracujących Polaków? Skąd weźmie pieniądze, żeby zus był zbilansowany i wydolny wypłacać renty i emerytury? To są bardzo ważne pytania i tutaj to nawet nie tylko apel, ale żądanie o pokazanie prawdy, jakie są intencje i pomysły na to, żeby Finansować, bardzo często z Państwem się spotykamy i mówimy o bulwersującym szastaniu pieniędzmi przez rządzących, bardzo często na potrzeby polityczne, partyjne. Jak PiS chce finansować rozmaite przedsięwzięcia, w tym na przykład miliardy na telewizję publiczną, skoro jeszcze tym samym zmniejsza wpływy czy dotacje do zusu?
Nasze pytanie jest o tyle zasadne, że opieramy to na pewnych wskaźnikach. To pierwsze, co widzimy, to w najbliższym, w ostatnim krótkim czasie dwukrotna zmiana szefa finansów w Ministerstwie Finansów. Rodzi się pytanie, czy to nie jest tak, jak niektóre firmy nie za bardzo bilans, zbilansowane finansowo robią, żeby nie odstraszyć klienta, to malują elewację, a dom jest dalej popękany. I mamy trzy tygodnie do wyborów, do zasadniczej czy do realizacji planu, a dostajemy nowego sternika finansami, finansów. I to mówimy w czasie, gdzie w sierpniu produkcja sprzedana spadła o jeden i trzy procent, a jeśli mówimy w stosunku do lipca, to jest głębokie tąpnięcie. Mówię to w świetle również gospodarki europejskiej, niemieckiej, a słyszymy o tym, że stan finansów nasz jest bardzo dobry. Rok dwa tysiące dwudziesty z punktu widzenia wywiązywania się z zobowiązań międzynarodowych też jest szczególny. To właśnie w dwudziestym roku będziemy rozliczeni za realizację swoich zobowiązań, na przykład w produkcji energii odnawialnej. To, co dzisiaj widzimy, co młodzi ludzie robią, co protestują, to oni wiedzą, że Polska jest w ogonie tego, co, gdzie powinniśmy być. A kary za niewywiązanie się z podpisanych zobowiązań to są rzędu nawet kilkuset tysięcy euro dziennie. Jeśli mówimy o szefie teraz, który będzie kierował finansami, to jest takie nieodparte pytanie, dlaczego inwestycyjny szef, innowacyjny, bo też przecież w inwestycjach liczą się innowacje, dopuścił do tego, żeby źródło finansowania przedsięwzięć odnawialnych czy źródeł odnawialnych zostało skonsumowane na wypłaty rekompensat różnicy cen. W dziewiętnastym roku, czyli tym wyborczym, no jedyne państwo w Europie mamy, gdzie przedsiębiorstwa zostały zmuszone do sprzedaży energii poniżej kosztów, a źródłem finansowania to jest ten kapitał, który powinien pójść na rozwój. No rodzą się naturalne pytania, czy minister, który jest dzisiaj powołany, powie uczciwie, że stan finansów jest zły, że trzeba zacisnąć pasa, że w dwudziestym roku obywatele, bo któż by inny, muszą zapłacić za błędy czteroletnie, bo oparcie Rozwoju o konsumpcję, czego byliśmy świadkami przez cztery lata, jest nietrwały. I wskaźniki gospodarcze wyraźnie na dzisiaj mówią, że stoimy o krok od tąpnięcia gospodarczego. Jest zastój inwestycyjny, braki eksportu, a to są te dwa filary, od których, o których mówimy w Platformie Obywatelskiej od początku tej kadencji, że jeśli się nie uruchomi, to nic trwałego w gospodarce nie osiągniemy.
Czy Państwo macie jakieś pytania?
Tak, panowie, jak oceniacie państwo, jako panowie działania pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego w sprawie oczyszczalni ścieków Czajka, bo dzisiaj mamy informację, że jest tam kolejna awaria.
My, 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 my się spotkaliśmy z Państwem, żeby porozmawiać o rekordowo drogim zusie, który bije po kieszeniach miliony Polaków. I to jest sytuacja w naszej kompetencji i, i w naszej, i w naszej e, konferencji niezwykle istotna.
Tak, ale to nie takie było moje pytanie, więc tutaj
Jak pan redaktor chce o sprawach samorządowych rozmawiać, to chyba pomylił pan instytucje.
nie pytam pana jako polityka Platformy Obywatelskiej.
W związku z tym, w związku z tym e, to jest kompletnie nie na temat, a my się z państwem spotkaliśmy, żeby porozmawiać o e, tym, co szykuje rząd dla ciężko pracujących Polaków. I to jest, i to jest, i to jest, i to jest sytuacja, nad którą nie można przechodzić obojętnie i propaganda sukcesu emitowana przez telewizję publiczną musi powiedzieć prawdę Polakom, że od stycznia rekordowo drogi zus, a w ogóle w planach rządowych jest bardzo dużo niewiadomych.
Ale czy uważa pan, że dobrze pan Trzaskowski?
Cały czas się pytamy, dlaczego jest zwołane po wyborach posiedzenie Sejmu. I tutaj wiemy, że szykowane są jakieś kontrowersyjne rozwiązania, być może również te dotyczące prawdy o obciążeniach, które są szykowane dla Polaków. Tego PiS nie chce powiedzieć przed wyborami, ale ilość tych nowych podatków, danin i kosztów, które rosną, jest absolutnie skandaliczna i ona bije po kieszeniach Polaków i na to się nie godzimy. Jeżeli nie ma więcej...
Ja bym, jeśli, jeśli ja chciałbym tylko jedno słowo powiedzieć do pana redaktora. W oczyszczalni ścieków i w samorządzie no trzeba jak najmniej polityków. Tam trzeba dać miejsce, pole inżynierom, finansistom, ludziom z ochrony środowiska i Rafał Trzaskowski, pan prezydent, na pewno sobie z tym poradzi.
Panie redaktorze, chcę panu powiedzieć, że niepotrzebnie pan nas pyta, bo fachowcami od ścieków to wy jesteście w telewizji publicznej. Dziękujemy. Idziemy.